Witamy ponownie. Wylądowaliśmy dzisiaj na kempingu nad jeziorem Como. O, zamknięte jednak jest wejście tutaj. Zobaczcie, jak tu fajnie wyglądają te domy na zboczach gór. Super to wygląda. No. A, to się przesuwa. Ja chciałem ją otworzyć do środka. No, można sobie połowić rybki. Spróbujemy wieczorem. Może się coś uda. Z boczku jest taka marina, gdzie stacjonują żaglówki. Jak ten kamping się nazywa, pamiętasz? Stoimy praktycznie przy samej wodzie. Nie ma dużo kamperów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk stoi. Już takiej w północnej dwie trzecie, dwie, dwie trzecie wysokości na północ, tak, od, od Como na dole.
No, no, albo dwie trzecie, no.
Prawa, pra, patrząc na północ po prawej stronie, na prawym brzegu. No i tak żeśmy się tutaj porozbijali już, w sensie roletka rozłożona, krzesełka rozłożone. Idziemy, zobaczymy, co tam dziewczyny szykują na obiadek. Tak wygląda nasze stanowisko dowodzenia na brzegu. O, proszę bardzo. Dzisiaj śpimy, dzisiaj śpimy w piątkę w kamperze, bo ma jutro zacząć padać deszcz. To Michałek będzie z nami z Agatką i z Marceliną spał. Co to za nogi jakieś tutaj wystają? Co to za jakaś gimnastyka? Co tu dziewczyny nam szykują? Bo ja bym chciał zobaczyć, co tu będzie.
Nie kupiliśmy sera.
Może ja coś rozmawiam i chciałabym coś powiedzieć, a ty się wtrącasz.
A ja tu nagrywam.
No.
Jaki karpa, jaki
Nagrywam.
Nie mamy sera.
karp.
E, sery są tylko...
Żółty damy, zwykły.
Agatka, te żółte po prostu pokrusz.
Wiecie co? My mamy jakiś ser, tylko nie wiem, gdzie jest Michał.
Pokrusz.
O, wjeżdża carpaccio, na stół wjechało.
Ala Agata.
La Agata.
Nie mów la Agata, bo el gato, el gato to jest po hiszpańsku kotka.
No to co?
La, la gata.
Lagata. Lagata dzisiaj rządzi w kuchni.
Przyszykowała nam takie pyszne carpaccio, no będziemy próbować.
Może, może ich weźmiemy, bo tak fajnie nam tutaj obsługują.
Gotują nam, bierzemy ich z nami. Jedziecie z nami do Portugalii. <laughs> Zadzwońcie, że będziecie za miesiąc.
Mm.
Ale on też jest taki sam, także się proszę nie sugerować plasterek,
No by było.
Dobrze.
plasterek, także.
Ja proponuję tak, ja sobie tutaj
Dobrze, dobrze. Pieprz i sól mamy.
Jest pieprz,
strony siądę.
Oliw.
oliwy nie ma.
A
Tu jest,
Jakby to był, jakby to
jest, jest.
jest.
był grudzień, to byśmy pojechali.
Tak. A. Gdzie?
Mówię, nie, mówię, że jak to by
Rozumiem, że jakbyście jechali do Gruzji.
Grudzień.
był grudzień, to byśmy pojechali.
No.
Wiecie co, może tak.
Salata,
Co?
Że jeszcze są
słuchajcie.
Po,
Dwie
poplanowane tam jakieś rzeczy.
po bułeczce.
kanapeczki.
Fajnie.
Po bułeczce dla każdego.
Tu jest oliwa.
Będzie tu chłodno wieczorem, coś mi się wydaje, co?
W końcu się kurtki przydadzą.
No, tak troszkę.
No.
No i komary nas będą No.
Ale teraz było jakieś dwadzieścia sześć stopni, jak przyjechali.
Pójdziemy sobie zaraz na spacer, bo popatrzyłam, że tutaj tędy można przejść, że przez,
A w tunelu jak zimno, byśmy mieli otwarte okna całą drogę tu.
A ja nie patrzyłem, ile było.
że tutaj jest jakaś ścieżka przez ten port.
Możemy iść, możemy iść.
Myśmy jechali całą drogę, otwarty dach i otwarte okna.
Wiecie?
pięćset metrów dalej jest e, jakiś e,
Oprócz autostrady.
Zdrówko, bo nie wiem, czy wy już byliście, jak mnie nie było.
Tak jest, na zdrowie.
Zdrówko.
Na zdrowie. Proszę bardzo.
jest i kawka i wszystko jest.
Zdrówko.
O, jeszcze sobie też sobie przy.
Co tam?
Zdrówko.
Otwarty jest.
Kolejna destynacja osiągnięta.
Bardzo dobre. Szkoda, że nie ma lodu.
Piękny widok. Pogoda jeszcze dopisuje, jest pięknie.
Jeszcze dzisiaj jest fajnie.
No.
Zobaczymy, jak jutro będzie.
Pani melduje, że dzisiaj już według pogody.
Widoki tak. Widoki stricte jak w Norwegii. Tyle, że w Norwegii nie ma takich miasteczek nad, nad wodą, jak tutaj.
No właśnie.
O. Jest miejsce na ognisko takie nawet by można do posiedzenia. Taki amfiteatr. Ale jaki widok tu jest, zobacz. Kurczę. No pięknie. Pięknie, naprawdę. Szkoła windsurfingu. Trochę tu głęboko do nauki windsurfingu, nie tak jak na Helu naszym, ale warunki super. Na spacerek. Palemki, bardzo ładny klimat. Taki klimat niby w górach, a palmy rosną, nie? Fajnie to wygląda. Tutaj do slipowania łódek jest. Można sobie przyjechać z własną łodzią, tu zeslipować. Kursują też stateczki turystyczne. Jakby nie było pogody, to takim statkiem możemy sobie popłynąć może na wycieczkę, co? Tylko że guzik będzie widać.
Ale fale zrobił. Uuu. Zrobił falę, że koniec. Będzie parkował.
To taka taksi. Jak na Wenecji.
No. Czy nakropić?
Co ty gadasz?
No.
Kurzo freska.
Aha, zobaczcie.
Ale też cisza, spokój na kempingu, nic się nie dzieje.
Patrzcie, zobaczcie. Oho. Ona nie widzi chyba dobrze.
Ja proponuję się przejść przez to O kurczę. Ani pytań.
Nie widzi dobrze chyba nas.
Ona się chyba boi.
Boi się, no. Chodź, idziemy dalej.
To interesujące zwierzątko.
Nie wystraszyła, fajnie poszło dalej.
No chodźcie, bo spłoszyliśmy tam idziemy.
Czekaj, czekaj, idzie, idzie, idzie. Idzie.
Fajna, co? Zadbana. Wypielęgnowana.
Daj spokój.
Cisza i spokój po sezonie.
Tam fajnie jest.
Patrzcie, jakie te domki tam na górze, na tych skałkach. Jestem, jak oni tu w zimie, jak oni tu w zimie wjeżdżają.
A były znaki, żeby zakładać łańcuchy. A ty kurna. Patrz jaki diabeł.
Ko Komar. Pchła jaka, pchła jakaś.
Pasiasty. Ta pchła szachrajka. <laughs>
<laughs> Tam miasteczko też takie fajne, stare.
Gałęzi. Już wywaliłem.
Super.
Nawet woda taka się uspokoiła.
Woda krystalicznie czysta, zobaczcie. Normalnie jak, jak taka źródlana jakaś.
Cisowiany.
Wiesz, jak budowali, to była chata na chacie. I patrz, na chata jest droga.
Nie no, przejazd jest.
Jakimiś tam furmankami albo czymś. Poważna gra. Patrz na psa.
Pawła i Piotra. Ale dzwonisko straszne jest to. Dwa metry ma. No i sobie tak mieszkają nad wodą tutaj, zobacz, domek nad samą wodą. Na murku se siądzie, ryb na łapie.
Tu jaki fajny te, owoce.
A to jest ten, yy, fikus.
To jest w ogóle, Michał, trasa rowerowa nad wodą, taka tutaj pieszo-rowerowa. Znak jest. Także można sobie rowerkiem wzdłuż wybrzeża przejechać, popodziwiać widoki. Tam dalej.
Tu ma ktoś garaż ten z łódką.
Tak, tu jest garażyk.
Tu właśnie do środka.
O. Do parkowania łódki tam za winklem jest, to. A tu stoi też w takim zaparkowanym w zatoczce sobie stoją dwie łodzie. Żaglowa i motorowa.
Z nami rower jedzie.
Dobrze, już
O, taki rowerzysta, że no.
napotkaliśmy na drodze taką drewnianą łódkę. Ale jest kozak. Świeżo zrobiona z drewna. Wszystko świeżutkie. Wiosłowa, na cztery wiosła. Ale też chyba silnik można z tyłu zamontować, bo ma pawęż. Super wygląda. Ciekaw jestem, z jakiego drzewa to jest zrobione.
No dobrze, trzyma, tu ma garaż.
Tu tam ma coś jeszcze schowane w garażu, tam plandeka jest.
No tak.
A tu jest też garaż następny z takim podwieszaniem nawet w powietrze ma, że, że jakby w zimie mróz był, żeby mu łódki nie rozsadziło.
Na pasach, no.
To se podnosi ją do góry.
Co stop?
Hop, hop.
Nie chcieliśmy na siły.
O, żartujesz.
To podziękuj teraz babci, że tak daleko nas wyciągnęła na taki długi spacer.
Wiszą mu.
A, wiszą, patrz, a tu piętrowo można. Jedno nad drugim można powiesić. No, krata zamknięta.
Już, już zawracamy, idziemy tu pod górę i wracamy.
I będziemy szli ulicą, może będzie sklep otwarty.
A gość tu mieszka na górze. Przyjechaliśmy na kemping Gardenia nad jeziorem Como. Tak wygląda recepcja. Mimo połowy września bardzo dużo kamperów. Oczywiście najwięcej z Niemiec. Ale jest trochę Anglików, bardzo dużo Holendrów. I tak wygląda wyjście na plażę. Plaża bardzo fajna, szeroka. Znaczy szeroka, no może nie taka jak u nas nad morzem, ale jest troszkę żwirku, jest troszkę trawki.
Można sobie z krzesełkiem przyjść. Kaczuszki tutaj sobie wędrują. O tak państwo sobie siedzą tutaj pod wierzbą płaczącą. Można sobie odpalić padla. A jak się znudzi, jest restauracja z pizzerią tutaj. Zaraz jest hotelik na górze. Kto nie przyjeżdża kamperem, może sobie tutaj przenocować. Fajnie położony, blisko gór, nad wodą. Dzisiaj szykujemy grilla na obiad nad jeziorem Como. Majster grillowy dzisiaj Michał. Smaży chipsy ziemniaczane i zaraz będzie stejki wrzucał. Proszę bardzo, jak ładnie wyglądają takie chipsy chrupiące.
Chipsy.
Aperolek stoi.
Twoje. A moje.
Stej, stejki gotowe do wrzucenia. Dawaj tam, dałeś ognia na full?
Na pół nie, na trzy czwarte.
Na full daj.
Kupić nową szczotkę, bo ta już jest strasznie dużo.
Nie spalą się te ziemniaki?
Nie spalą się, będziesz szybciej przewracał.
Ja już się obróciłem, to zaraz mi wsiądę.
I zaraz wrzucamy stejki.
Wiesz co, ja polecam ci bardzo szczotkę z, z Iska.
Stejki są takie fajne, grubaśne.
Jakkolwiek to brzmi.
Stoimy nad samym jeziorem.
Z Iska. W Isku jest tam taka szczotka, kosztuje chyba szesnaście pięćdziesiąt albo dwadzieścia złotych.
Woda w jeziorze Como ma dwadzieścia cztery stopnie, można się kąpać.
To jest jedna z lepszych szczotek, jakie miałam. Nawet ten Tangle Teezer był słabiutko wypadał do tej szczotki.
A tutaj nasza parcela. Miszka suszy głowę. Michał smaży stejki. Wrzuciłeś te stejki już, czy jeszcze nie?
Czekam, aż dobiję do dwustu.
No tam już dym leci siwy. Ale to od razu się przyprawia, czy jak chwilę, jak zamkną się pory?
Obracam dwie strony i dopiero przy drugim obrocie.
Dobra.
Brawo.
Ale będzie skwierczeć. O!
Co? Może ziemniaczka sobie chwycić, jak to spróbuj, czy dobre. Sałatkę chcesz?
Tak zrób może, żeby między nimi jeszcze te ziemniaki niech się robią w międzyczasie, wiesz?
No to po brzegach dam.
No.
Ale tutaj, gdzieś na jest daleko, ja chyba nie wiem, na byłeś. To jest przykro. Nie wiem, na kogoś mam inną. Pokój? No.
To trzeba będzie częściej do nich zaglądać, a...
No ma to papryki. Nie ma. Chyba nie myślę.
Mięsko różowiutkie. No i tak to tutaj wygląda na tym kempingu Gardenia. Sprawdzimy, jak one wyglądają. Popieprzyłeś też troszkę. O!
Jasne.
Już ładne są. Będzie petarda. A Marcelinka będzie jadła też stejka.
No zobaczymy, czy będzie miała ochotę, najwyżej ja się z nim podzielę.
Jak to wygląda? Uuu, hu, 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 hu. Fiu, fiu.
Ja myślę, że to masło.
Jak to takie się nazywa lekko krwiste, to się nazywa medium.
Medium.
Idealne medium wyszło.
No.
Jak widać.
No to sobie smacznego.
To smacznego! Zapraszam. Wyłączyłeś grilla?
Ty, a to jest duża porcja, ja sobie wezmę mniejszą.
Nie, ziemniaczki dokładam.
Dobra.
No, to jemy.